Cześć, witajcie moi drodzy, to ja Olek w kolejnym odcinku na naszym kanale. Po długiej przerwie, trochę mnie tu nie było i zanim przejdę do filmu, to chcę wam powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, dlaczego mnie nie było? Słuchajcie, przepraszam, byłem zajęty, musicie zrozumieć to, że YouTube to nie jest moje jedyne zajęcie w moim życiu. Naprawdę miałem kilka spraw, które po prostu musiałem załatwić, które są dla mnie ważne na przyszłość, na za kolejny rok czy dwa. Ale spokojnie, już wracamy normalnie do odcinków. A druga sprawa to chcę powitać nowych widzów. Trochę was tu przyszło przez ten miesiąc, kiedy mnie nie było. Witam was bardzo serdecznie na kanale. Ja nazywam się Aleksander Marek, a to jest kanał, gdzie opowiadam o życiu i podróżach do Grecji. Mam nadzieję, że wam się nasz kanał spodoba i że zostaniecie tutaj na dłużej. A my, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj opowiemy sobie w dzisiejszym odcinku, czy Ateny to bezpieczne miasto nocą. Zapraszam Was na odcinek. Dobrze, moi drodzy, więc czy Ateny to bezpieczne miasto? To oczywiście podzielimy na dwie części, czyli na noc i na dzień. Moi drodzy, więc moim zdaniem, bo to oczywiście jest moja opinia, pamiętajcie zawsze, Ateny to miasto bezpieczne. Pomimo tego, że oczywiście w każdym mieście się wam może zdać krzywda, to powiedzmy sobie wprost, w każdym mieście na świecie, ale jeśli chodzi o Ateny, słuchajcie, naprawdę moim zdaniem jest to miasto bezpieczne dniem, a zarazem nocą. A nawet bym powiedział, że w nocy jest bardziej bezpieczne niż w dzień. Dlaczego? Musicie zrozumieć to, że przede wszystkim Ateny są bardzo dużym miastem. To jest sprawa numer jeden. To miasto ma 4 miliony mieszkańców, jest dosyć spore. Po drugie, przyjeżdżają tam turyści z całego świata, więc logiczne jest to, że oni też chodzą wszędzie i tak dalej, jeżdżą i raczej im się krzywda nie dzieje. Przynajmniej na razie nic takiego nie było poważnego w Atenach. A po drugie, słuchajcie, to, że sami mieszkańcy Aten, Ateńczycy plus turyści w nocy chodzą po mieście, jest to imprezowe miasto, po prostu. Na Monastyrakach czy na ulicy Ermu nocą kwitnieje, że tak powiem, tutaj życie. Ludzie chodzą do restauracji, do barów, do pubów, imprezują, spotykają się z przyjaciółmi, znajomymi. Więc tutaj, słuchajcie, miasto pod tym względem jest bezpieczne, więc nie powinno wam się nic stać, na przykład na Monastyrakach o godzinie tam późnej, bo ludzie imprezują do późnych godzin, prawie do rana, więc mówię wam tutaj z mojego doświadczenia, bo ja sam też chodzę na Monastyraki, czy na ulicę Ermu, czy na Syntagmy po prostu wieczorami w nocy ze swoimi znajomymi i nic wam się nie stanie, jest mnóstwo, mnóstwo osób. Dlatego też, słuchajcie, Ateny jest po prostu bezpiecznym miastem.
Pod tym względem, ale oczywiście trzeba na siebie uważać, tak? Bo pamiętajcie też o tym, że no, jest bardzo dużo różnych uchodźców w Atenach, którzy też mieszkają w tym mieście nielegalnie, są w Atenach faktycznie miejsca, w których nocą trzeba na siebie uważać, więc to nie jest tak, że to jest w pełni bezpieczne miasto, to zależy też od godzin, od dzielnic. Niemniej jednak centrum Aten jest bezpieczne, tam nikt się nie odważy wam zrobić krzywdy, bo tam jest za dużo osób, za dużo ludzi. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem wcześniej, musicie uważać na siebie, do jakich dzielnic wchodzicie samemu, bo no po prostu jest bardzo dużo cudzoziemców, obcokrajowców, którzy w Atenach są nielegalnie i trzeba na siebie uważać, bo też oczywiście okradają i odwalają różne akcje, więc trzeba to mieć też z tyłu głowy. Niemniej jednak pod względem turystycznym jednak Ateny są miastem bezpiecznym, do którego przyjeżdża bardzo dużo osób. Więc jeżeli się boicie, czy wahacie się, czy coś wam się stanie, no bo mieliśmy w tym roku jeden incydent z jedną Polką na wyspie Kos, bardzo duża tragedia. Niemniej jednak no, to był przypadek, wyjątek, który się zdarzył, nie zabił ją Grek, też powiedzmy sobie wprost, tylko jakiś uchodźca z Bangladeszu. Więc Ateny, słuchajcie, wracając do Aten, moim zdaniem są w nocy czy w dzień miastem bezpiecznym dla turystów. Bardzo wielu turystów do Aten przyjeżdża, ja sam zachęcam przyjechać. Nie bójcie się tego miasta. Czy będąc kobietą też samemu można po Atenach chodzić, bardzo wiele kobiet po Atenach chodzi też same, tak, i czy mężczyzn też, bo to kieruję do wszystkich, więc nie macie się czego obawiać. Zachęcam Was do przyjazdu i tyle. Bardziej bym powiedział, uważajcie na pogodę, bo w dzień jest w Atenach <laughs> bardzo gorąco. Latem i prędzej Wam słońce tutaj zaszkodzi niż ktoś inny. Więc to by było, słuchajcie, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się, słuchajcie, spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Podzielcie się ze mną swoją opinią. Zapraszam Was na moje social media, do których linki macie w opisie. I my, słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!